Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku grudniowego odliczania. Dzisiaj dwunastego grudnia. No i co za tym idzie? <coughs> Przepraszam serdecznie. Otwieramy sobie kolekcję, yy, kolekcję kalendarz adwentowy oraz przejrzymy sobie album z kolekcji Score. Najpierw sobie tutaj znajdziemy dwunastkę. Dwunastkę mamy tutaj. Ktoś to przeszedł z Arsenalu. Jak się nie mylę, do... Do Timber? Nie wiem. Zaraz zobaczymy, kto tu się będzie krył. W sumie może troszkę was opuszczę. Super. Tak jest, Timber. Timber oraz Ciro Immobile i Wan-Bissaka. Czyli tutaj bez, bez szału. Okej. No i lecimy sobie. Kolekcja Score. E, dwa. Stara i nowa. Szczerze powiedziawszy. Tutaj jest base yy, bazóweczek. Możecie zobaczyć. Fajnie było to sobie zbierać. To w ogóle chyba się udało to zrobić tak, że kupiłem po prostu tam od kogoś taki zestaw skorów i całkiem fajnie na tym wyszedłem. Ponieważ właśnie mam całą kolekcję, jakby nie patrzeć, kart Score. Score. A tutaj Barcelona. Tutaj Messi, P S G, Bayern, City, Inter. Ok, i tutaj mamy Jude'a Bellinghama, więc fajnie. Reinę, Oyarzabala. Szczęsny, tutaj było bez tych. To już jest ta nowa kolekcja i tu wiem, że parę braków jeszcze jest. No mam nadzieję je gdzieś dokupić, czy coś takiego, żeby po prostu skompletować tę drugą kolekcję też do pełna. No tu mówię, niedużo, może około piętnastu. Pewnie coś takiego. Tu widzicie jakieś braki takie pojedyncze. Kolejny brak. Tutaj wszyscy. Tu też. Tutaj też. Tutaj widzę, mamy troszkę kart skor specjalnych. Molina, Romero, Kapitan Messi, Gavi, Gavi. W trzech wersjach można powiedzieć, Fati w dwóch wersjach. Jude Bellingham, Ferran Torres, Ped, y, znowu Gavi, Tchouaméni, Molina. Co my tu dalej mamy? Znowu jakiś lewy score team.
Tu jeszcze jakieś specjalne karty, a z tyłu znowu specjalne hot trójki i kapitan Gündogan. No i tak się prezentuje mój album. Niestety nie było do niego oficjalnego albumu, więc wsadziłem sobie po prostu wolny album. No i co? Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. No i oczywiście zapraszam was na grupę na Facebooku. I co? Życzę wam miłego dzionka, coraz bliżej święta, bo już można powiedzieć za dwanaście dni wybija Wigilia, czyli koniec naszej serii, więc myślę, że zleci to bardzo szybko i jakby nie patrzeć, już trzeci rok z rzędu mamy trzecie grudniowe odliczanie i miejmy nadzieję, że co roku uda nam się tak robić. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się i chciałem jeszcze właśnie przy mówieniu do zobaczenia zapytać, czy chcecie oglądać przy okazji co jakiś czas, żeby wrzucać wam filmiki z kolekcją dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego ChampionsLeague, bo mam trochę tych filmików jeszcze nagrane do wrzucenia, więc piszcie śmiało, ja wam serdecznie dziękuję i siemaneczko, cześć!